Jest już open. Nowa chata, słuchajcie, nowy, nowy, nowa willa. To jest nowa willa, słuchajcie, Trapstar, świeżość. No ciekawe, że akurat... Okej. Brad Lexi. Brad Lexi, stary, wyciąga gnata, kurwa. <laughs> Ja pierdolę, nie? To jest kurwa hit. Oni są tacy kurwa dziwni.
Zero sentymentu, narobię zamętu. Otwieramy bramę do nowego uniwersum. Namyślam w rondelku, zmaluję kontentu. To nie jest prosta droga, nie boimy się zakrętu.
Yo, what's up?
Ja pierdolę. O Boże, yo, what's up, kurwa. Ameryczka w Polsce, yeah. Ameryczka w Polsce, yeah.
To nie jest prosta droga, nie boimy się zakrętu.
Yo, what's up? Dobrze cię widzieć tu, brat. Can't catch me, I'm amped up, cause you know I ain't feeling down. But when I do, I'm still on top. Już
Kurwa, brat Lexi robi dosłownie to, co Lexi, kurwa, stary. Popełnia te same błędy. To, kurwa, pięć lat temu ona.
czuję, że nadszedł czas. In the zone, with my homies. Czas mija nam szybciej, trzeba zwolnić.
Podchodzę do tego na luzie.
O Jezu.
Mówią, że za szybko mówię.
Nadal nie wytrzeźwiała.
A ja po prostu tak lubię.
<laughs>
Wszystko idzie łatwo, bo to jest moja zajawa, więc nie boję się wyzwania, tak mnie nauczyła mama. Jestem młoda.
Jezus Boże! Run the shit back, man! What the fuck?
Podchodzę do tego na luzie. Mówią, że za szybko mówię. A ja po prostu tak lubię. Wszystko idzie łatwo, bo to jest moja zajawa, więc nie boję się wyzwania, tak mnie nauczyła mama. Jestem
Okej, Sonic, kurwa, okej. To jest Sonic, tylko ten, kurwa... Ee, ten o. Ten. To jest ten Sonic, kurwa.
młoda, więc mogę się bawić, to się da naprawić, że kiedyś mnie mieli za nic, teraz nie da się mnie zranić.
Jesus Christo, ale poleciała. Let's go, let's fucking go fire! Pizdo odklejona banda? Czy jestem jakiś kurwa przyjebany, już głuchy?
Naprawić, że kiedyś mnie mieli za nic, teraz nie da się mnie zranić.
PiS? Pi, PiS? PiS? PiS! PiS to odklejona banda. No i brawo! PiS to odklejona banda. Słuchajcie, kolejny głos pokolenia zabiera głos w sprawach ważnych, w sprawach politycznych. Zaraz po macie. PiS to odklejona banda. W. Mocne barsy.
To się da naprawić, że kiedyś mnie mieli za nic, teraz nie da się mnie zranić.
Ciekawe, że akurat przed wyborami wypuszczony kawałek. Mm, dziwne. Agitacja polityczna, okej, w porządku. No, do chuja.
PiS to odklejona banda,
PiS, PiS to odklejona banda.
każdy inny pomysł ma. Razem tworzymy miksturę, która łeb rozwali wam. Zaczyna się drugi sezon, nowa chata, nowy plan. Nie
Co tam kurwa robi Kotolga do chuja? No omijam, omijam jej piosenki kurwa jak ognia, a mimo wszystko ona będzie tu miała swoją zwrotkę do chuja?
Nie jesteśmy na pięć minut, nic już nie zatrzyma nas. Wyginam śmiało ciało.
Ja pierdolę, zastrzelcie mnie. No ja nie wiem, kurwa, <laughs> ja nie wiem.
Jesteśmy na pięć minut, nic już nie zatrzyma nas. Wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało! Za mało, za mało. Chcesz,
Ten to zawsze musi dojebać zwrotkę życia. <laughs>
żeby coś się działo, więc ratuj się kto może. Ekstremalne rzeczy tworzę. Jestem Gawronek, szalony naukowiec. Chciałbym poznać kogoś, kto serio mi pomoże.
Cześć, jestem Borys.
A co, on płacze, kurwa?
Przywitam się.
Tysiąc pomysłów w bani wiruje, ja nic nie czuję, więc poratuję.
Biegam ze składem, jadę z zakładem, latam z Batmanem i my...
On brzmi jak upośledzony kolega Ignacy, kurwa, przysięgam. No posłuchajcie, zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie, że jest dwa tysiące trzynasty rok i kolega Ignacy wypuszcza z, Gim z Gimsonem piosenkę.
Pomoże.
Cześć, jestem Borys.
Czekaj, teraz.
Przywitam się.
Tysiąc pomysłów w bani wiruje, ja nic nie czuję, więc poratuję.
Biegam ze składem, jadę z zakładem, latam z Batmanem i myślę, że całe to życie nudne nie będzie, dzieje się wszędzie, lecą
What the fuck?
To, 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 to najlepszy w Polsce jest, każdy wie, zero trzy Kotolga.
gołębie.
Fin, fin, na każdej wsi, na polu leci na boomboxach. Emo girl, taki mam styl, tramwajem rajd jak Niki Lauda. Na głowie odrost włosów, tak jak plastry sera Gouda. Nie czuję się jak królowa, teraz
Ale zwariowana ekipa.
leci na boomboxach. Emo girl, taki mam styl, tramwajem rajd jak Niki Lauda. Na głowie odrost włosów, tak jak plastry sera Gouda. Nie czuję się jak królowa, teraz to bardziej jak boss. Z głowy mi spadła korona, bo takie odkleje mi są. Żadne tylko spontan. Gram od zawsze aż do końca. Wszędzie jest jej pełno, zobacz. Siadam w czarną furę, odjazd.
<laughs> Kurwa, mamy wielki dwa tysiące dwudziesty piąty rok, że to jest taki kurwa cringe ten klip jebany. No kurwa, ej, ej, ja kumam stary, pięć lat temu, dziesięć lat temu, jak człowieku zrobiłeś taką ekipę, przepych auta i tak dalej, to jeszcze to było fascynujące, nie?
Weź to kurwa wyłącz, bo zara trzy czwarte widowni stracisz.
No ale naprawdę, kurwa, naprawdę, to już kurwa, weźcie, proszę.
Banda, każdy inny pomysł ma. Razem tworzymy miksturę, która łeb rozwali wam. Zaczyna się drugi sezon, nowa chata, nowy plan. Nie jesteśmy na pięć minut, nic już nie zatrzyma nas.
Dywanik, kanapa, komoda i fifka.
Michel z Twitcha powiedział, pierdolę tego Twitcha, kurwa, idę do TEENZ.
Gramy do rana. R jeden, kółeczko, finezja i brama. Mój ziomo po golu jest blady jak ściana. Płakał bardzo rzewnie, przyszła jego mama i spolitowała.
Po co oni takie durne, kurwa, głosy robią do chuja? Ja kumam, że Mata to robi i to brzmi jakoś, ale nie, kurwa, czemu tak tryhardują te kurwa... Kurwa, na chuj oni tak to tryhardują, te jakieś zmiany, kurwa, jak to chujowo brzmi akurat. A już, bu- już chciałem powiedzieć, już chciałem, już chciałem powiedzieć, że ma najlepszą, że najlepiej brzmi, kurwa, i chuj, i wpierdoli jakieś, kurwa, Goofy, Goofy, kurwa, gada.
Dywanik, kanapa, komoda i fifka.
Kurwa, kudłaty ze Scooby-Doo coś pierdoli do mnie, o, skru- o, o, o kurwa chrupkach Scooby-Doo.
Gramy do rana. R jeden, kółeczko, finezja i brama. Mój ziomo po golu jest blady jak ściana. Płakał bardzo rzewnie, przyszła jego mama
Ja pierdolę, Pluto, kurwa.
i z politowaniem mu powiedziała: Syneczku, to twoja trzecia przegrana.
Nie wiem.
Pakuj rzeczy i nara.
To moja trzecia wygrana. Mówili, że laska do bana. Ja płynę przez życie Niagara.
Nie kumam. <laughs> Nie, nie wiem, ja jestem jakiś stary już, albo jestem przyjebany w pysk.
No to mam coś do dodania, więc wrzucam makaron do gara. Hejterzy, popatrzcie, jak siada. Niam, niam, niam. Wbija kalina, malina, to moja ksywa. Słodka dziewczyna, ale kwaśna jak cytryna. Razem w nocy balujemy, bo spać nie możemy. Znowu coś ugotujemy, nie brakuje weny.
Nie wiem, co to są za ludzie. To są jacyś ludzie z TikToka? Ja jestem, kurwa, strasznie do tyłu.
Ciągle pod górę jak Giewont, już się nie boję niczego. Choć jest skute, bo, bo to luz mam. Cash ready czeka podwózka. Cash ready czeka podwózka.
Ej, oni wszyscy mają w tej nawicy taką, kurwa, przewózkę i myślą, że, kurwa, ludzie w to wierzą. Przecież w rzeczywistości jesteście jebani na pieniądze do chuja, kurwa, i prawdopodobnie ze swojej wypłaty z tego, kurwa, pajacowania przed kamerą dostaniecie może, nie wiem, pięć, kurwa, procent i do końca życia będziecie uwięzieni, kurwa, w tym gównie jebanym. Przestańcie już, przestańcie już, kurwa, nawijać o tym, bo już mnie to wkurwia. To jest, kurwa, tak żenujące. Nie mogę tego słuchać. Nie mogę tego słuchać, kurwa, ty. Na, na każdym numerze nawijają, kurwa, o tym, jakby oni nie wiadomo ile z tego, kurwa, biznesu wyciągali, a dosłownie, kurwa, żeby cokolwiek tam zarobić z tego projektu, to muszą, kurwa, chodzić do tych freak fightów, kurwa, i, i, i się napierdalać po mordzie, kurwa.
Bo, bo, bo sami nie są w stanie nic z tego wyciągnąć, no. Ewentualnie jak na TikToku odpalą jakiegoś kurwa tego. Żeby gifty dostać. Już mnie to tak wkurwia. I to nawet nie wkurwia mnie to, że mnie, że mnie wkurwia, że oni yy, robią taką przewózkę, tylko to już, już, już każda ekipa, stary, jak wypuszcza kawałek, to każda ekipa, kurwa, wiesz, full, kurwa, flex i jakieś pierdolety, a, a chuj wie, kim oni są. Nie wiem.
Choć jest kute, bo, bo to luz mam.
PiS to odklejona banda, no przynajmniej dobry wers jeden akurat.
Banda, każdy inny pomysł ma. Razem tworzymy miksturę, która łeb rozwali wam. Zaczyna się drugi sezon, nowa chata, nowy plan. Nie jesteśmy na pięć minut, nic już nie zatrzyma nas.